Jestem, sorry. Zdjęcia mi się przedłużyły.
Ej.
Dobry, panie majster.
Dobry.
Jak tam?
Świetnie.
Tak, dobrze.
Ścianę mamy nową.
Tutaj?
Tak.
Ale dlaczego tutaj?
Nie wiem, ale się nie denerwuj.
Jak się nie denerwuj? A znasz kogoś, kto się nie denerwował, jak mu powiedziałeś, żeby się przestał denerwować?
Waldek, kolega mój.
Panie majster, o co chodzi z tą ścianą? To jest jakiś żart, czy co?
Ale ściana marzeń, pani Edytko, no. To moim osobistym zdaniem jest bardzo dobra ściana. Taka na lata.
Na lata. Na lata, Piotruś. Słyszałeś?
Tak.
Panie majster, nie na lata, tylko jej tutaj ma nie być jutro. A właściwie to dałoby się do Piotrka ją wstawić?
No w planie jak W jest, że tu miała być ściana. No ale kochani, patrzę na ten plan, no, no, no zaufajcie mi, ja jestem inżynierem, dwadzieścia lat w branży.
Okej, a mogę zobaczyć? Gdzie ona? Gdzie ta ściana? No właśnie.
No właśnie.
A teraz pan spojrzy?
No jak pod tym kątem spojrzeć, to... Damian! Weź no młota przynieść, będziemy burzyć.
Kochanie, ja bym chyba wolała, żebyś tutaj z nim został, skontrolował go. Skoro on ściany pomylił, to co dopiero będzie dalej, strach się bać.
Ale gdzie mam tu zostać? Przecież to nie ma miejsca.
No nie wiem, coś wykombinujesz, przecież harcerzem byłeś, w lesie spałeś.
Dobra. To weź mi ogarnij golonkę w puszce, bułkę wrocławską i śpiworek przywieź.
Serio?
Nie. Nie będę nad człowiekiem z batem stał. Poza tym i tak wszystkiego nie skontroluję. Wydaje mi się, że Marian to jest fachowiec. Może trochę crazy, ale fachowiec.
<laughs> Fachowiec. No. Posłuchaj, my nie budujemy piramid, tylko remontujemy dom. I masz rację, nie trzeba stać nad nim z batem, wystarczy, jak staniesz z fakturką. Wiesz, co on ostatnio wymyślił?
Co?
Że nam zrobi dodatkową dziurę w ścianie. Na bidet.
A my chcieliśmy bidet?
No właśnie nie.
W sumie taki bidet?
Nie.
Dobra, ściana wywalona w całości.
Wspaniale, panie Marianie, dziękujemy.
Pociągłem jeszcze tym młotem trochę dalej, to wam od razu zrobiłem wnękę na lodówkę.
Słucham?
No tak, kochana. Bo przecież o co chodzi w życiu? Że jak ci na czymś zależy, to ty nie możesz tego odpuszczać.
No tak.
No właśnie. No, no i ja nie odpuszczałam. Bo ja już miałam taką świadomość, wiesz, że to chodzi o jakąś taką wspólną wizję, że to chodzi o poczucie estetyki, żeby ci ktoś obcy z buciorami do twojego domu nie wchodził. Na przykład nasza kuchnia, ta tutaj, co widzisz, to właściwie <laughs> sama ją w całości zaprojektowałam.
Mm.
Nie, Piotruś? No a tam ta wnęka, tam widzisz z boku?
Mhm.
Fajna, nie? <laughs> No, no, no to to było tak, że to była ściana w ogóle, wyobraź sobie. No i w pewnym momencie mi przyszło do głowy tak, o, a może by tam zrobić taką wnękę? No, więc kazałam ścianę wyburzyć, no bo przecież mam świadomość tego, że z trendami to jest tak, że to nie o to chodzi, żeby za nimi podążać, tylko żeby je po prostu co? Tworzyć.
Nie no tak.
No właśnie. No i wtedy właśnie postanowiłam, że wstawimy tam lodówkę. Prawda, Piotruś?
Mhm.
I ty normalnie wtedy cały czas pracowałaś? No w szoku.
No, kochana, no nie miałam wyjścia. No wiadomo, ciężko było, ale co, dałam radę. Nie, Piotrunia?
Ty ją, Piotrek, trzymaj i nie puszczaj. Taka kobieta to skarb.
O, kochana.
Skarb. Nic tylko zakopać.